I ja już mogę sobie z tej strony Łotkiem, zagram sobie znowu ponownie w Call of Duty Black Ops 6 i to jest już ostatni odcinek z Call of Duty Black Ops 6. Zostańcie do końca na to, żeby się dowiedzieć, jak ta fabuła się skończy. Czy Harrow zginie, czy Harrow powie nam prawdę, czy Harrow, nie wiem, zostanie zabita przez nas, nie wiem, jest tyle możliwych zakończeń, które mam teraz w głowie i tylko jedno z nich jest prawidłowe. To zostańcie do końca, bo to jest aż ciekawe, bo nie wiem, jak widzimy, jesteśmy teraz w środku bitwy. O, proszę, co tutaj mamy. Dawaj to. Dawaj mi tą wieżyczkę, też się tutaj położę. Będą mi pomagały. Dobra, gdzie tą trzecią położę? Może tu. Wróć na obszar misji, no dobra.
We got this! More by the cliff, right side!
Gdzie oni są? Po prawej? A tu! Dobra, panowie, nie uda wam się zdobyć Harrow. O, się nie odzyskacie, panowie. Nie ma takiej opcji. Nie, nie, nie. Rzucę tam. Walić to. Jeb tym.
Keep pushing them back, Case!
Wynocha, wypad! Paszą, panowie. Czy wiedzieli, z kim wy zaczynacie? Co to jest? Snajperka? Po co mi snajperka? Dawaj to. Gdzie? Uuu! Wiecie co? Snajperkę jednak wezmę. O kurde. Ile was tu jest? Co za...
Mowing them down. Nice work, fellas.
Dobra, nawet nie wiem, jakie bronie tu brać, bo jest tyle tutaj możliwości. Tyle możliwych broni tutaj leży. O, to mi przykuło teraz uwagę.
Move back towards the house. Woods, what's going on?
O, panowie, macie przerąbane. No i ja też. Ognia! Co to? Ognia! Ty, gdzie, weź to. Przecież ja chyba źle widzę. Chwila, tu się tyle dzieje, ja nie ogarniam. Nie ogarniam, chwila, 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 chwila. Nie, dobra, oddawaj mi tą broń, oddawaj! Dobra, tak może być. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, zdjęci. O, tam już się gdzieś kręcą. Właśnie. Tam u góry chyba jeszcze jeden był, czy mi się przewidziało, czy to był ten. Dobra, walić. Adler! Gdzie on polazł? A, podnieś. Nie, dziękuję, to mi się nie przyda. Adler!
Kurde.
Minigun, be ready.
Near the shed!
Widzę. Kurde, jeszcze miniganu tutaj. Gdzie on jest?
Now I see what you mean about operatives.
Żryj granaty.
Quite formidable.
Dobra! O, dwa? Dwóch jest? Powaliło was. Pokaż mordę. Chyba nie ma chłopa. Mam nadzieję, że chłopa to wypatroszyło. Dobra, teraz bierzemy się za tego. Kurde, ile ma życia. Mogłem wziąć tego PMA. Masz jeszcze jednego. Dobra, zdech.
They're down.
We did it!
He's off to meet his maker. Marshal, take their inside. Shit. Everyone into the house.
Co? Ej, no bez jaj.
Flank him on the right. Case on me.
Dobra, idziemy. Marshall.
Gas, look out.
Ale tu rozwalili ścianę.
Tango upstairs, balcony.
O nie, tylko nie on, tylko nie on, tylko nie. Nie, wypadł. Nie, czemu ja zaznaczam. Nienawidzę tego chłopa. Zanim ruszę tam dalej, to wezmę sobie... Gdzie jest? O, tu jesteś, kolego. Gdzie on? O kurde. Pyk. Dobra. Bierzemy coś tego. Bierzemy coś, co jest łatwiejsze. Mniejszą broń po prostu. Chyba wiecie, o co mi chodzi. Gdzie oni są? Nie wiem. Dobra. Gdzie oni jeszcze są? Na balkonie? O, autko. Hot Wheels. Nie, dawaj kij, dawaj kija. Nie, nie, nie. Kurde, ile was tutaj jest? Łódek nie ma? Nie ma, jakby tam były, to bym strzelał z góry. Amunicji nie mam. Gdzie, gdzie, gdzie? Masz. Oddaję.
A, wszystkich zabiłem. A, spoko. Nawet. O kurde. O nie, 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 nie pozwolę ci tu wejść. Wynoś się. Chamie. W łeb strzelaj mu, w łeb! Zabiłem go, zabiłem go już, spokojnie. A, spokojnie.
Can't let him get the arrow.
Gaz granatem go. Pyk! Dobrze.
Push up. Need to get Phoenix to the bridge.
Mam cela. Dzisiaj. Kurde, ale tylu się nawet nie spodziewałem, muszę się przyznać. Myślałem, że to będzie taki atak taki, że o, nadejdą z jednej strony, a tutaj chyba z trzech stron nadeszli. Co się chowacie?
Get to the bridge.
Kamperzy. Cholerni. Dobra, ciśniemy ich dalej. Dobra, ja cisnę ich teraz tam bombą. Rakietami raczej. A to co? Nie, ta broń jest słaba. Kurde, nie widzę tego granata, nienawidzę zawsze tego. Jakbym tam został, to już bym dedł.
Everyone okay?
Aha.
Never been better. Agree to disagree.
Idziemy dalej? Tak, idziemy dalej.
Wait, it's not clear. No more waiting.
To jeszcze nie koniec! Walczymy na moście. Kurde, oberwałem troszeczkę. To walnąć ci tam rakietę raz i wystarczy.
On the bridge.
Uważaj no, gdzie idziesz? Felix. Kurde. Zdechnąć. Nie baw się w bohaterkę na razie. Dobra, kolejny też chodź. Chodź tu śmiało. Ty też. Wystaw łeb, pokaż. Dobra, poszedł. A ty co tam robisz? Wynoś się. Kurde, uwielbiam tą broń, jest dobra. Się wygodnie nią strzela, bardzo wygodnie. Co za dźwięk? Felix! Panel granata, ale... A, nie trafili tak. Co ty tam? A dobra, dynamit. Nie! Kurde!
Case, get him out of there.
Granat, to jest... Felix, kurde! Teraz mamy kłopoty.
Idę. Już bierzemy cię, bierzemy cię. Chodź, Felix.
There's no time!
Coś się narobił, chłopie.
We must blow the bridge now!
Idziemy! Kurde.
We've got incoming armor!
Wyślijcie jakieś rakiety na nich.
It's now or never, my friend.
O nie! To było niezłe.
They'll need more than that. Looks like they've got it too.
No nie. Ile ich jest? Kurde.
Time's up, Harrow. Where is Pantheon releasing the cradle?
I can't remember.
You've got to.
She's... Oh, I'm losing control.
Fight! Gotta hold on just a little longer.
Kurde, to jest naprawdę piekło, co się teraz dzieje.
The mirror, it's intact. I can see inside.
Jak to nie czysto?
What's in the mirror?
Też widzę. Wygląda jak budynek.
Avalon.
The attacks in Avalon?
No. Avalon's where they'll take me once I'm free again. We planned it all from there.
We need the cradle.
I'm on it. Your reality's breaking down.
O, ho.
Push back, Harrow.
A dobra, to walczymy znowu z zombiakami. O, idealna broń. Do takiej sytuacji. Ty, ale są tutaj też ci, którzy strzelają. Oho. Trzeba ich parę razy trafić i dedną.
Can you feel yourself vanishing, Jane?
Nie, nie, te zombaki mi robią... Ja mam przez to ciarki.
Soon you'll simply be a memory like everything else.
Ja mam przez to ciarki, naprawdę. Ała. Walę wam tam granata macie. Kolejni. Dobra, oberwał jeden. To mocno.
Don't worry, no one's gonna miss you. I'll still be here. My men are so close.
Nie.
He'll be in the ops room any minute now.
Musisz tyle gadać.
Ma, żryj to. I nic mu to zrobiło, gówno zrobiło. Pyk. I wkładamy magazynek. Bierzemy amunicję, strzelamy. Zmieniamy broń, strzelamy. Nie wiem, czy przeżył. Idę dalej. Walić, nie przeżył. Spadamy do tyłu. I... Ojej. Kurde. Słyszę kolejnych cholernych zarażonych. Gdzie oni są? Za mną. Strzelaj. Kurde, skąd wy się bierzecie wszyscy? Odwalcie się! Nienawidzę ich. Ci zarażeni są gorsi od...
Close, I can feel it. So resilient. I guess I shouldn't be surprised.
We're gonna get you out of here, Harrow.
And how do you plan to do that?
Sami w to wciągnąłeś. To wasza wina. Chciałem się udać tam na dół. Dobra, ja idę gdzieś w inną stronę. Czy ja słyszę... O, maniak. W jakimś horrorze. Kurde. To lustro nas prowadzi, nie wiem.
Just hold on. Keep fighting.
Co jest? No to co ci więcej się odwala? Prawdę. Co mam robić? O nie! Ale wyskakać umiecie wysoko. Tego się nie spodziewałem po was. Może się oddalić od budynku. O nie.
Hang on, Harrow!
Mógłby się trochę oddalić od budynków, ale już walić. Ho! No już jest cały budynek, boom. O, ej! No jak lecisz, jak lecisz, chłopie, człowieku. Kurde, mnie zabijesz sam zaraz. Kto prowadzi ten helikopter?
Oh dear, you're snagged.
No i kurde, mam przewalone. Wszystko przez naszego pilota.
They're almost here. I'm right here.
Ruszaj, ruszaj, ruszaj. O, mam pistolet, fajnie.
Focus on me.
Co? Ej, coś jest... Ach, dobra. Ten chyba z tyłu mnie... Dobra, spadamy, boom. Chyba tak z parę metrów nad ziemią.
Come on, They're almost here. I'm right here.
Wiem.
Focus on me.
Chowam się tutaj, żeby mnie nie dopadł. Ten psycho... Co znowu? Nie przestawaj biec? Dobra, muszę biec. Dobra, dzięki za informację, będę biec.
Come on, Harrow!
They're almost here.
Ale te zombiaki!
I'm right here. Focus on me.
Biegnij! Z życiem! Aha, i co? Kolejny zgon? Wow! Nie!
I've got you.
A skąd się... Kurde, coraz dziwniejsze to wszystko.
Now help me.
Okej.
I what? I see it now. The cradle is in Washington, D.C., the Capitol building. They're just waiting on my word to release it.
Jesus Christ. That's 5,000 miles from here.
It's awful. Everyone within blocks of the Capitol will be infected.
Why?
Because Livingston's head will roll for an intelligence failure of this magnitude. Failure to stop an attack on our capital. An attack using a CIA-funded bioweapon, no less. And someone else will take his place.
You.
Me. The Pantheon will finally control the institution that cast them out. I'm fading, Frank. You have to stop them. Stop me.
We may have one last card to play. Marshall, you there?
Give me something good.
The cradle's in D.C., the Capitol building. They're gonna release it after grabbing Harrow.
Holy shit.
I let Livingston know. Let's see if that asshole finally listens.
Copy that. Woods! Woods!
It's go time.
No i się dostali. Jak mam to? O nie!
Damn it.
Kurde.
Oh, shit!
Nie.
I want him alive. I'm so sad to see you like this, Woods. You try so hard. You just don't matter anymore.
Fuck you!
I'll give the order once we're airborne.
Nie, nie, nie!
Don't worry. Your suffering will be over soon.
Woods needs us.
Nie!
Felix, are you?
I live.
Sev, stay with him. Give us some cover fire.
Kurde, nie!
Adler, Case on me.
Dobra. Nie, nie, to niedobrze, niedobrze, niedobrze.
Go, Case. We'll be fine.
Nie, nie, ja pozwolę na to. Chodźcie tutaj wszyscy do mnie.
No.
Czemu ja mam snajperkę? Ja nie chcę tej cholernej snajperki. Chwila. Kurde, nie trafię go. Ten chłop z granatnikiem mnie irytuje. Muszę zmienić broń. Jeszcze raz. To w rękę strzelałem. Deadu. Kurde, jeszcze jeden. No, spłagam. Muszę w ręce strzelać. Chwila, mam plan, mam dobry plan. Serio teraz? O, idealnie. Teraz dawaj go do końca. Dobra, udało się. Już te efekty mogą mi zniknąć, dzięki. Idziemy, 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 idziemy.
Gotta find Jake.
Już nie jest za późno, ale oby nie.
Woods.
Can't let her get away. Go. I've got him.
Case, let's go.
Idziemy, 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 Marshall. Musimy ją.
Give me a hand.
To co? Podnieś. Kurde. Nie taki był plan.
Got her in my sights.
Tam jest. Wow! Ale dobrego cela mają z tym RPG-iem zawsze.
Case! Case! Can't let it get away. It's up to you.
Nie, on ma nogę złamaną. Sam muszę się tym zająć. Jak zwykle jestem bohaterem całej gry. Dobra, odpala się jakaś moja dziwna... Nie wiem, nie wiem jak to nazwać. Aro! Nie, nie pozwolę ci uciec, nie pozwolę ci uciec. Głupia babo. Nie! Trzymaj się helikoptera, nie puszczę go. Ej. O ty, kurde. O. Nie ma tak łatwo, panowie.
Close it up.
Strzelaj, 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 strzelaj. Mógł strzelić, ale dobra.
For God's sake.
Witaj.
I shouldn't have protected any of you. I pushed Livingston for your suspension. I wanted you out of the way. Damn it!
Wow! Ślotamy normalnie. Oła. Nie, szybko, po pistolet, po pistolet. Do mnie. O kurde. Kurde, byśmy nie zginęli tylko. O nie, jesteśmy, nie mówcie, że w wodzie jesteśmy. Co zaraz wybuchnie. Kurde.
No.
Nie, nie, stój, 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 stój.
No!
Nie utoniemy chyba.
Look what you've done! I know what you really are, Case. The Cradle made you this.
Kurde.
You owe everything to the Pantheon.
Nie, o nie.
The Cradle.
Załatw ją. O.
Finish this. Now, oh, we have to get out of this.
Zakończmy to. I co teraz? Razem? Nie. I koniec. Co jest? Załatwione. Kurde, a co się z nami dzieje teraz? Jak my normalnie jesteśmy jakimś... Kurde, to jest jak wścieklizna normalnie. Od razu mamy taki...
It's over. We did it, Case. We did it.
No. Ale to z case'em. 2 tygodnie później. O.
Thanks for coming.
You getting medals or concrete boots?
Neither. But I can start with an apology.
Damn straight.
I'm not sure how you pulled it off, but it's not lost on me that you prevented one of the greatest catastrophes of our time.
So you want us back?
Something like that. Can we trust one another?
Working on it.
Right now, you have something of great value. Anonymity. You're in the shadows.
No shit. We've always been in the shadows.
Not like this. Your reach is greater than it's ever been. We need you, Woods. All of you. I can provide whatever you need. Accommodations, resources, cash, additional manpower. All of it off the books.
I thought the Cold War was over. No more need for, what was it? Global gunslingers.
Yes. The Cold War may be over, but the world is more dangerous than it's ever been. The nature of our enemy is unclear now.
What do you want us to do about it?
What you've always done. Protect us. Harrow may be gone, but not the Pantheon. I need you back in Avalon.
You think it's still a threat?
I do. And worse. Whatever cabal brought Harrow into the Pantheon still lives inside our house. We thought they were long gone. But it turns out they never left.
Kurde, no dobra. Czyli to jeszcze nie koniec. I to jest cała fabuła. I po sprawie, jeszcze dostałem trofeum złote. Kurde, ale to jeszcze nie jest koniec. Nie, może będzie jeszcze siódma część, ale naprawdę. Dobra, mogę to pominąć, bo ta muzyka będzie mi troszeczkę zagłuszać moją rozmowę. Dobra. Mogę wyjść od razu. O, i tu mamy naszą kampanię. Dobra, ja muszę szczerze przyznać, że to było nawet fajna fabuła, tylko troszeczkę zmieszana z horrorem, z halucynacją, z zombie, coś w tym stylu. Ale muszę przyznać, że fabuła jest fajna, dłuższa od, bo wiecie, że nagrałem Call of Duty Modern Warfare 3 i jest dużo, dużo dłuższa od tego. Czyli Black Ops 6 jest dłuższą grą od Modern Warfare, czyli fabuła jest dłuższa i więcej misji jest. Ale muszę przyznać, że te Normalnie te Call of Duty jest bardzo fajne. Fabuła jest, no taka, dam fabule takie 7,5 na 10. Czemu 7,5 na 10? Bo jest zmieszana. Z horrorem, z zombie, to jest nawet ciekawe, ale troszeczkę tak muszę przyznać, że tak średnio pasuje do Call of Duty. Ale naprawdę, fabuła jest ciekawa, tylko nie wiem, co się z Case'em stało. Harold oczywiście nie żyje, ale tam jeszcze ktoś był. Wiem, że to nie koniec Panteonu. I możliwe, że będzie jeszcze jakaś część nowa z Call of Duty. Ale co chciałem jeszcze wiedzieć, czy Case w ogóle przeżył to zdarzenie. Ale naprawdę, fabułę, wciąga mnie ta fabuła, naprawdę. Nawet zauważyliście, że często robię odcinki z Call of Duty Black Ops 6, bo po prostu wkręciłem się w tą fabułę, po prostu ta fabuła mnie normalnie wessała. I bardzo jest normalnie ciekawa, dlatego tak często robiłem te odcinki teraz. Ale to jest akurat już koniec, jak wiecie, to jest ostatni odcinek i jeżeli chcecie, żebym nagrał najnowszy Call of Duty, który może wyjdzie za 2 lata, 3 lata, to napiszcie mi w komentarzach, że byście chcieli od razu nowy Call of Duty, jak wyjdzie. No widzowie, to do usłyszenia. Cześć.